Zawsze kiedy jadę do kraju, w którym nigdy wcześniej nie byłam, to robię tutaj takie nagranie i opowiadam Wam o tym, co mnie w tym kraju zaskoczyło. Więc tym razem opowiem o Turcji. Wiem, wielu może się to wydawać dziwne, że wcześniej nigdy nie byłam w Turcji i dopiero teraz pierwszy raz, ale tak właśnie jest. Byłam dopiero pierwszy raz w Turcji, no i parę rzeczy mnie zaskoczyło, także zapraszam. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał Wszystkim, co dotyczy skutecznej nauki i skutecznego nauczania języków obcych bez ściemy i nie tylko. A dziś porozmawiamy sobie troszkę o wycieczkach i mojej ostatniej wycieczce do Turcji. Staram się każdego roku pojechać do jakiegoś nowego kraju, w którym wcześniej nie byłam. Nie zawsze mi to wychodzi, ale w tym roku mi wyszło, także byłam w Turcji. Bardzo chciałam tam pojechać, bo od ponad roku oglądałam tureckie seriale lub seriale, które nie są tureckie, ale włączam je sobie po turecku, żeby się osłuchać z językiem tureckim. No i koniecznie chciałam też zobaczyć, jak to w tym kraju jest. Oczywiście to nie jest tak, że da się zobaczyć, jak jest w jakimś kraju, jadąc w jedną miejscówkę i to na dodatek urlopową, no ale yy, nie da się objechać całego kraju w ciągu kilku dni na przykład, nie? Czy w ogóle w ciągu kilku tygodni nawet. Także byłam kilka dni w miejscówce urlopowej, mianowicie Side. Po prostu pewnego dnia wieczorem o dwudziestej pierwszej sobie siedziałam i się zastanawiałam, gdzie by tutaj sobie polecieć, bo chętnie bym sobie poleciała. I zobaczyłam, że są bilety właśnie do Turcji, do Antalii. No i kupiłam sobie te bilety, później zabukowałam sobie hotel w Side. Właśnie celowałam w to miasto, bo usłyszałam o nim dużo dobrego. Słyszałam, że jest całkiem fajne. No i na pewno wiedziałam, że nie chciałam pojechać z żadnym biurem podróży, nie chciałam pojechać do żadnego dużego resortu, gdzie będzie pełno harmidru, ludzi pijanych i, i pełno y, atrakcji dla dzieci i tak dalej, i tak dalej, więc to na pewno nie. Dlatego zabukowałam sobie sama hotel, który zresztą bardzo polecam, bo okazał się fantastyczny i był strzałem w dziesiątkę. I był to hotel Nomad Boutique Hotel właśnie w Side, kilka kroków od plaży dosłownie i w którym nie ma też restauracji. Jest to hotel tylko dla dorosłych, dlatego tam jest zawsze spokój. I to był świetny wybór. W ogóle jest przepiękny, w takim stylu boho urządzony, wszystko biało, drewniane. Także naprawdę fantastyczne. W ciągu dnia tam na patio nie ma nikogo, <laughs> więc można sobie tam siedzieć, leżeć i no, w całkowitym spokoju spędzać czas. Także miejscówka absolutnie świetna. No i poleciałam. Kiedy jechałam na lotnisko taksówką, to pan taksówkarz zapytał mnie, czy pani się tak nie boi jechać sama do obcego kraju po raz pierwszy i to do Turcji? Ja nie wiem, co to znaczy w ogóle i to do Turcji, ale ja powiedziałam, panie, ja przecież widziałam tyle tureckich seriali, że ja lecę jak do siebie. No i trochę tak faktycznie było. No więc doleciałam do tej Turcji. Pierwszy raz miałam taką sytuację, bo leciałam sama, więc musiałam się jakoś później z lotniska dostać do Side, więc zamówiłam sobie taksówkę i pierwszy raz miałam taką sytuację, że czekał na mnie taksówkarz z taką karteczką, gdzie było napisane moje imię i nazwisko.
No i dojechałam i byłam zachwycona właściwie od pierwszej chwili. Świetna miejscówka, taka urlopowa, bardzo bezpieczna, dużo sympatycznych kotków, blisko morze, świetne morze, cieplutkie, pogoda fantastyczna, także naprawdę udało mi się wycelować. No i teraz co mnie tam zaskoczyło, czy w ogóle co mnie zaskoczyło może w tej całej mojej wycieczce? Otóż pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła, to już była sytuacja na lotnisku przed wylotem. Mianowicie, wiecie, że na lotnisku, kiedy już się przejdzie kontrolę, są sklepy. I w tych sklepach można różne rzeczy kupić, różne pamiątki i alkohole. I tak nigdy no, nie kupowałam takich alkoholi tam, nigdy też się za bardzo nie zastanawiałam nad nimi. Natomiast yy, i, i nigdy też nie jechałam w takie miejsce typowo urlopowe. Nigdy nie leciałam w miejsce typowo urlopowe, więc to był taki pierwszy raz. I na lotnisku w szoku zobaczyłam, że ludzie kupują mnóstwo alkoholu na swój urlop. Naprawdę idą do kasy z butelkami wódki czy czegoś tam innego. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Było to dla mnie naprawdę szokujące. Także to była pierwsza rzecz. Następnie zaskoczyło mnie to, że już pierwszy sklep, do którego weszłam, a musiałam tam wejść, bo chciałam kupić kapelusz, bo żar lał się z nieba i ja zawsze jak gdzieś wyjeżdżam, to kupuję kapelusz. Już w tym roku kupiłam w Wenecji, <laughs> teraz kupiłam jeszcze w Turcji i właściwie za każdym razem jak jadę gdzieś, to kupuję, bo ich nie biorę ze sobą. I znowu potrzebowałam kapelusz, więc weszłam do pierwszego lepszego sklepu i ja słyszałam już całe legendy o tym, jak to Turcy podrywają. Natomiast no, doświadczyłam tego w pierwszym sklepie <laughs> i była to naprawdę dość zabawna sytuacja, bo jeszcze nawet nie weszłam, tylko tak przychodzę, bo wiecie, oni tak zawsze zagadują, już przed sklepem stoją i nawołują, więc ja tylko tak zajrzałam, no i ten pan od razu zaczął ze mną rozmawiać i mówi, skąd jestem w ogóle i what's your name? I ja mówię, że Sandra. On mówi, Sandra, I love your energy. Sandra, which hotel? Sandra, how long? Sandra, what's your number? Sandra, do you have WhatsApp? Sandra, write me on WhatsApp. Sandra, I love your energy. <laughs> Było to dość zabawne. I kupiłam tam ten kapelusz, ale starałam się to zrobić jak najszybciej, żeby jak najszybciej się stamtąd ulotnić. I to fajny sklep był, takie fajne miał ciuchy nawet, ale nie mogłam ich poglądać, bo ten pan cały czas za mną chodził i cały czas mówił do mnie: Sandra, I love your energy. <laughs> Więc uciekłam stamtąd, ale było to dość zabawne. Później już się nigdy nie powtórzyło, ale tak mi się śmiać chciało, bo to było dosłownie chwilę po tym, jak ja wyszłam po raz pierwszy z hotelu, kiedy zostawiłam moje bagaże, wyszłam, weszłam do pierwszego sklepu zaraz przy hotelu, żeby kupić ten kapelusz, no i już mnie spotkało coś takiego.
Także wcale mnie to nie nastawiło jakoś negatywnie, wręcz przeciwnie, była to dosyć zabawna i nawet przyjemna sytuacja. Kolejna sytuacja, która mnie zaskoczyła, była taka, że jechałam sobie taksówką, pojechałam na taki bazar, gdzie no, chciałam zobaczyć, jak to wygląda po prostu, ale to nie był dobry pomysł, bo tam było strasznie, nie dość, że sauna, to jeszcze no, miałam wrażenie, że się przeniosłam z powrotem do Polski Ludowej na jakiś polski bazarek, gdzie mm, jakieś tam rzeczy różne z Rosji sprzedawali, więc to były te klimaty. Bardzo mi się to nie podobało, no więc się stamtąd szybko ulotniłam. Nie mogłam się stamtąd wydostać, nie, nie wiedziałam, jak wyjść, ale w końcu mi się udało wydostać na ulicę i wzięłam taksówkę i pojechałam. I ten taksówkarz zaczął ze mną rozmawiać. Okazało się, że dość dobrze zna niemiecki, no tak dość dobrze, no dało się z nim dogadać. Więc zaczęliśmy rozmawiać i nie wiem czemu, ale wpadł na pomysł, żeby mi powiedzieć, na ile lat ja wyglądam. I mi powiedział, że na czterdzieści pięć, więc to mnie bardzo zszokowało, no bo ja w tym roku skończyłam czterdzieści. Więc jak usłyszałam czterdzieści pięć, to byłam w szoku i oburzona.
What the fuck? What the fuck?
<laughs> I później, kiedy mi dał swoją wizytówkę, bo zawiózł mnie później jeszcze do centrum handlowego, to, to powiedział, żebym do niego koniecznie zadzwoniła, że, że on mnie odwiezie z powrotem za dziesięć euro tylko, tak tylko. No oczywiście już nie zadzwoniłam, bo co będę jechać z facetem, który mi mówi, że wyglądam na czterdzieści pięć lat, w ogóle what? <laughs> Kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to ceny w tych um, rejonach takich turystycznych. Tam u nas w Side, gdzie były te wszystkie sklepiki, tam woda mineralna półtora litrowa kosztowała trzy pięćdziesiąt euro. W ogóle taksówki też oczywiście były drogie. Ja nie jeździłam często taksówkami, no raptem trzy razy jechałam, plus do hotelu i z powrotem, więc nie obcykałam sobie żadnych takich opcji, jak zamawiać tanie taksówki czy coś takiego. Po, po prostu brałam te, które tam stały. No i one były drogie faktycznie, więc no cóż. No ale nie jeździłam nimi tyle, aby jakoś strasznie to odczuć, no ale woda też była droga. Poza tym zauważyłam, że w Turcji jest mało wód mineralnych, mało marek wód mineralnych generalnie i udało mi się w Migrosie, w centrum handlowym, znaleźć tylko jedną markę, która była dostępna w butelkach szklanych. Tak poza tym wszystkie były w butelkach plastikowych i to jeszcze tych takich miękkich. Także nie wiem, jak oni tam żyją. Domyślam się, że w Stambule, czy w Ankarze, czy w Izmirze jest dostępnych więcej marek, jest pewnie lepszy wybór, ale no przecież ludzie żyją również w takich miejscowościach jak właśnie Antalya, tak? Więc no dziwi mnie, że mają tak mały wybór wody mineralnej. Nie jestem do tego przyzwyczajona. W Niemczech jest wybór ogromny, ogromny. Po prostu do wyboru, do koloru można sobie wybrać dowolną wodę, mnóstwo wody w butelkach szklanych. W Polsce jest trochę mniej wód w butelkach szklanych, ale w dalszym ciągu są i też sobie można zamawiać w całych skrzynkach, więc No, byłam w szoku, że po prostu nie było takiej możliwości. Troszkę mnie zaskoczyła również y, sympatyczność Turków i Turczynek. To bardzo tacy sympatyczni ludzie, ale tacy sympatyczni naprawdę, a nie sympatyczni na pokaz. Tacy, którzy naprawdę jak wychodzisz rano, kiedy jeszcze miasto śpi i kiedy pierwsi zaczynają wychodzić, ustawiać swoje sklepy i tak dalej, wtedy jeszcze nie nawołują do zakupów, wtedy Ci mówią günaydın albo kolay gelsin, Ty im możesz powiedzieć, no bo życzysz im wtedy jakby łatwe, łatwej pracy, przyjemnej pracy, więc bardzo są wtedy tacy swojscy i naprawdę zaskoczyło mnie to, że nawet jeśli oni nie są tak, tak bardzo, bardzo przyjemni, jak nieraz można mieć wrażenie u Amerykanów czy u Niemców, to oni są po prostu tacy normalni, ale tak zwyczajnie sympatyczni. I to było bardzo fajne. Kolejna rzecz to to, o co za, za, zostałam też zapytana na Instagramie, czy czułam się tam bezpiecznie. Czułam się tam mega bezpiecznie, ale oczywiście nie byłam w dużym mieście, w jakiejś podejrzanej dzielnicy. Ja byłam w Side, w dzielnicy turystycznej, gdzie jest stare miasto, gdzie są ruiny, więc tam nie było niczego niebezpiecznego. Ja się tam czułam bezpiecznie zawsze, nawet kiedy wychodziłam wcześnie rano, szłam na plażę, kiedy jeszcze nikogo nie było, no to po prostu czułam się całkowicie bezpiecznie. Wieczorem, kiedy sobie spacerowałam, też absolutnie bezpiecznie. Zresztą tam było pełno ludzi, tam było pełno turystów, pełno knajpek pootwieranych, tam było życie przez cały czas, więc nie było w ogóle takiej możliwości, żeby chociaż przez chwilę się poczuć niebezpiecznie. A ja jestem bardzo ostrożnym człowiekiem, więc przeważnie tak patrzę podejrzliwie i widzę niebezpieczeństwo tam, gdzie ktoś inny go nie widzi. Natomiast tam naprawdę czułam się wręcz taka otulona tym bezpieczeństwem. Zszokowała mnie jedna sytuacja, mianowicie ostatniego dnia poszłam sobie na plażę, tam gdzie zawsze chodziłam i ja nie chodziłam tam, gdzie były leżaki, bo nie chciałam na tych leżakach leżeć. Ja zresztą ja chodziłam na plażę też rano, między ósmą a powiedzmy w pół do jedenastej, jedenastą. I chodziłam sobie tam dalej, gdzie już są takie bardziej kamienie, takie skałki i tam sobie siedziałam. Zawsze po prostu sobie siedziałam, czy leżałam na tych skałach tak z nogami, trzymając nogi w wodzie, bo tam na, na leżakach nie ma takiej możliwości. W ogóle to był też fajny okres, ten początek września, kiedy już po prostu nie było tyle ludzi i te leżaki, ich tam też nie było zbyt wiele, to raczej taka kameralna plaża była. One były przeważnie puste, więc tym bardziej rano i wieczorem, ale w ciągu dnia tam też nie było jakoś dużo ludzi. No a rano to w ogóle było pusto, także ja sobie tam zawsze szłam na te moje skałki i tam sobie sama siedziałam i korzystałam z tego słoneczka porannego. Natomiast ostatniego dnia poszłam tam i widzę już z daleka, że stoi jakiś rybak. No akurat w tym miejscu, gdzie ja sobie zawsze siedzę.
Jakaś mucha mi tu lata, sorki. I no taka byłam niezbyt zadowolona z tego powodu, i, ale podeszłam tam mimo wszystko i widziałam, że on też chyba nie był zbyt zadowolony z tego powodu, bo tak się oglądał, myślał, że coś mu będę w plecaku szukać, czy coś mu ukradnę, czy coś. No w każdym razie ja się tam rozsiadłam i zaczęłam się zajmować moimi rzeczami, nagrywać, robić zdjęcia i tak dalej i sobie tam po prostu siedzieć i się opalać. No i on się w końcu przyzwyczaił do mojej obecności, ale ja się nie za bardzo przyzwyczaiłam do jego obecności, bo on cały czas palił papierosy. Na szczęście ten dym nie leciał w moją stronę, bo to by już naprawdę było przegięcie, żebym musiała siedzieć w tym smrodzie. Ale wyrzucał te pety do wody i po prostu te pety w końcu do mnie przypływały, więc to nie było fajne. I karmił ryby bułkami. I kiedy mu się skończyły wszystkie bułki w tym, w tej reklamówce, którą miał zawieszoną wcześniej na szyi, to on po prostu wziął tą reklamówkę i wyrzucił do morza. On normalnie po prostu wziął i wyrzucił do morza. Ja byłam w szoku. Ta reklamówka też do mnie podpłynęła, mi się owinęła wokół nóg. Już się wtedy wkurzyłam, mówię, nie dobra, idę stąd. Wzięłam tą reklamówkę i wyrzuciłam ją później do kosza na górze, no bo nie chciałam jej tak zostawić w tym morzu, ale byłam, po prostu byłam w szoku. Byłam też dość zaskoczona tym, że coś rozumiałam, co Turcy do mnie mówili. Oni to tak strzelają tym tureckim szybko, że, że bardzo często nie byłam w stanie niczego zrozumieć. Ja też nie uczę się tak normalnie języka tureckiego, tylko sobie oglądam seriale, seriale, robię sobie jakieś tam minimum na Duolingo, więc byłam zaskoczona, że mimo tego udało mi się co nieco zrozumieć. Udało mi się, yy, najlepsze to jest, udało mi się kilka razy coś powiedzieć pełnymi zdaniami, poprawnie gramatycznie, więc byłam z siebie mega dumna, że poskładałam właśnie tę wiedzę z seriali i z Duolingo w jakieś takie zgrabne zdania i to było super. No i też, kiedy byłam w księgarni, kupiłam sobie jedną książkę po turecku, mianowicie Małe kobietki. W ogóle zaskoczyło mnie to, że tam na tym dziale książek klasycznych, literatury klasycznej było dużo ludzi i tam się tak przeciskali między sobą, no nie widziałam jeszcze czegoś takiego, może akurat był taki moment, nie wiem. W każdym razie wzięłam te Małe kobietki, poszłam do kasy i ten chłopak, który tam sprzedawał, tak podszedł do mnie i wystrzelił do mnie znowu po turecku i ja tak patrzę na niego, bo ja zawsze jak oni coś mówili po turecku, to ja tak zawsze patrzyłam, mrugałam oczami, <laughs> bo starałam się tak zrozumieć, zawsze taka byłam w szoku. No i teraz też tak patrzę na niego yy, i zrozumiałam, co powiedział, więc byłam z siebie taka dumna. Powiedział, że jeśli kupię drugą książkę, bo teraz mają promocję, to drugą książkę otrzymam za pięćdziesiąt procent ceny. Yy, no i super, ja mu nie odpowiedziałam wtedy po turecku, powiedziałam mu po angielsku, że ja się dopiero uczę, że na razie mi wystarczy jedna, bo już te będę bardzo długo czytać. Yy, także kupiłam sobie te Małe kobietki, jeszcze nie jestem w stanie oczywiście przeczytać po turecku całej książki, ale hej, to jest na zachętę. Więc No, byłam z siebie bardzo dumna, że udało mi się zrozumieć to, co powiedział do mnie tak szybko, normalnie po turecku. No i na koniec, co mnie jeszcze zaskoczyło, bardzo negatywnie tym razem, to jest lotnisko w Antalii, które po prostu woła o pomstę do nieba. Jest absolutnie fatalne, fatalne. Mnie totalnie zniechęciło do tego, żeby tam jechać po raz kolejny jeszcze. Ta miejscówka w Side, ten hotel po prostu top of the top. Chętnie bym tam wróciła, ale żeby musieć ponownie na tym lotnisku wylądować? Nie. To znaczy, kiedy się tam przyjeżdża, no to się tego nie widzi, bo zabierasz walizkę i wychodzisz. Natomiast kiedy tam wchodzisz i czekasz na swój lot, którym mój akurat był opóźniony chyba o półtorej godziny, tam był taki chaos, nawet nie wiedziałam, dokąd mam iść, na który gate. Jak już tam siedziałam przy tym gate'cie, to do końca nie wiedziałam, czy to jest ten właściwy. Um, na dodatek to lotnisko jest strasznie małe, bardzo chaotyczne, bardzo dużo ludzi tam jest, straszny przemiał. Te samoloty latają tak, że dosłownie stoją w kolejce i jeden za drugim startuje, więc dosłownie no, czekasz w kolejce i te samoloty tak podjeżdżają i, i startują. Tak było na początku września, więc to dopiero w lipcu. Tam to dopiero musi być wtedy, muszą być tłumy niesamowite. No i jest to małe lotnisko, jest tam mało toalet, a jak już są, to są bardzo małe. Normalnie na, na lotniskach są duże toalety, na tyle duże, że możesz tam wejść z całą walizką, taką normalną, dużą walizką. Natomiast tam ledwo jest wejść bez walizki, tam się trzeba wcisnąć. Naprawdę powinni się wziąć za to lotnisko, bo to jest taka ich wizytówka przecież, bo tam tyle ludzi przyjeżdża z różnych zakątków, z różnych krajów, więc dobrze by było, żeby to jednak dobrze wyglądało, a nie tak jak to wygląda w tej chwili. No, porażka. Także <laughs> raczej się tam tak prędko nie wybiorę ponownie, bo mnie to lotnisko całkowicie odstrasza i nie chcę tam siedzieć po raz drugi. No i to tyle. Krótko podsumowując, to Turcja jak najbardziej mi się spodobała, niekoniecznie właśnie to lotnisko i pewnie jeszcze do Turcji kiedyś wrócę bardzo chętnie. Także dajcie znać w komentarzach, czy byliście w Turcji, jak Wam się tam podobało, w jakim byliście mieście, na co trafiliście, co Was zaskoczyło lub co być może Was zaskoczyło w tym, co ja mówiłam. I to tyle na dziś, do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się, pa pa!